W 2074 roku podróże w czasie zostają w końcu odkryte, jednak natychmiast stają się nielegalne i korzystają z nich tylko ludzie na czarnym rynku. Systemy śledzenia uniemożliwiły pozbycie się ciał, więc syndykat przestępców zaczyna wysyłać swoje ofiary do 2044 roku, aby zostały zlikwidowane i zutylizowane. Ci, którzy likwidują, są znani jako looperzy, a po śmierci ofiary looper może sprawdzić jej ciało, aby znaleźć zapłatę w sztabkach srebra. Jeśli looper przetrwa do 2074 roku, syndykat wysyła go z powrotem, aby został zlikwidowany przez młodszych od siebie, co jest znane jako zamknięcie pętli. Ta płatność jest dokonywana w sztabkach złota, aby zaznaczyć koniec umowy. Również w tym świecie 10% populacji ma mutację, która daje im telekinezę, ale nie są one zbyt potężne i sprawiają, że małe rzeczy unoszą się w powietrzu. W 2044 roku Looper Joe czeka na farmie z dala od miasta, licząc minuty na swoim kieszonkowym zegarku. Nagle pojawia się osoba z przyszłości i Joe natychmiast ją likwiduje. Następnie zabiera jego srebro i przenosi ciało do opuszczonej fabryki, gdzie zostaje ono spalone. Następnie udaje się do siedziby looperów i używa srebra, by zapłacić za więcej amunicji. Joe mieszka w dość podejrzanej dzielnicy, ale nadal bez obaw jeździ swoim luksusowym samochodem. Wybiera się na przejażdżkę i spotyka swojego współpracownika Sefa, który strzela ze swojej broni, aby odstraszyć faceta, który uszkodził jego motor. Joe oferuje mu przejażdżkę, a podczas podróży Sef popisuje się swoją telekinezą za pomocą monety. Duet dociera do klubu i uzyskuje specjalny dostęp przez zaplecze, ponieważ są looperami. Joe odwiedza swoją sympatię Suzy, która jest w niegrzecznym biznesie. W tajnym pomieszczeniu zbiera się grupa looperów, aby obserwować współpracownika, który niedawno zlikwidował swoją wersję z przyszłości. Mężczyzna nie wygląda na zmartwionego i ogłasza, że muszą to uczcić. Looperzy spędzają noc na imprezowaniu i używaniu nielegalnych dopalaczy w postaci kropli do oczu. Podczas jazdy po mieście Joe prawie przejeżdża dziecko, ale zatrzymuje się w samą porę. Przez kilka następnych dni Joe pracuje jak zwykle, likwidując ludzi z przyszłości i zdobywając srebro. Jednak wśród jego współpracowników panuje napięcie, ponieważ ostatnio zamknięto zbyt wiele pętli. Pewnej nocy Joe budzi się, gdy ktoś puka do jego okna. Otwiera je i jest zszokowany, gdy znajduje spanikowanego Sefa, który wchodzi do środka i przekazuje mu ważne wieści. Kiedy jego ostatnie zadanie przyszło z przyszłości, facet śpiewał melodię z dzieciństwa Sefa. Sef zdjął torbę z głowy i zdał sobie sprawę, że to on sam. Stary Sef wyjaśnił, że w przyszłości jest nowy szef przestępczości o imieniu Rainmaker, który zamyka wszystkie pętle. Obecny Sef rozwiązał ręce chłopaka, a stary Sef wykorzystał okazję do ucieczki, podczas gdy młody Sef został zamrożony, nie mogąc zlikwidować swojego przyszłego ja. Pozwolenie swojemu zadaniu na ucieczkę jest wbrew zasadom, więc Sef ma teraz kłopoty.
W tym momencie kilku uzbrojonych mężczyzn z syndykatu zaczyna dobijać się do drzwi, więc Joe pozwala Sethowi ukryć się w tajnym schowku w podłodze ze swoim srebrem. Wtedy Joe otwiera drzwi i do środka wchodzi grupa mężczyzn dowodzona przez Kid Blue. Przeszukują mieszkanie w poszukiwaniu Setha i nie znajdują go, więc Kid Blue zabiera Joe'a z powrotem do klubu. Kiedy czekają, Kid Blue bawi się swoją bronią, a Joe nazywa go za to dziecinnym, co powoduje, że Kid Blue celuje w niego. Nagle drzwi otwierają się i uderzają Kid Blue w głowę, przez co ten przypadkowo strzela. Następnie Joe zostaje zabrany do Abe'a, faceta z przyszłości, który założył oddział syndykatu w teraźniejszości. Abe grozi, że skonfiskuje połowę srebra Joe, jeśli ten nie sprzeda Setha. Na początku Joe waha się, ale przypomina sobie, że marzył o opuszczeniu tego piekielnego miasta i mówi Abe'owi prawdę. Podczas gdy ludzie Abe'a odchodzą, by dokończyć robotę, starszy Seth kontynuuje ucieczkę i zauważa blizny pojawiające się na jego ramieniu, informujące go o adresie, pod którym ma się stawić za 15 minut. Zaczyna wspinać się na ogrodzenie, aby uciec, ale w tym momencie traci nos, co oznacza, że ludzie Abe'a torturują jego młodsze ja. Starszy Seth znajduje samochód i jedzie pod wskazany adres, ale wtedy znika mu też noga i rozbija samochód. Wychodzi, gdy jego druga noga również znika i ciągnie swoje ciało do właściwych drzwi, tylko po to, by Kid Blue pojawił się i go zastrzelił. Za Kid Blue, młody Seth w końcu umiera na stole tortur. Tymczasem Joe odwiedza Suzy i prosi o pocieszenie, przyznając się do tego, co zrobił swojemu najlepszemu przyjacielowi, nie czując się z tym dobrze. Oferuje połowę swojego srebra Suzy, która je odrzuca, ponieważ wie, że srebro z pętli ma swoje zobowiązania. Później, gdy Joe wraca do domu, znajduje krew Setha. Następnego dnia udaje się na farmę na kolejne zlecenie i nie może uwierzyć, że się spóźnili. Nagle pojawia się facet bez torby i liny. Joe zdaje sobie sprawę, że to jego starszy kolega i zastyga, dając staremu Joe'owi czas na odwrócenie się. Zanim młody Joe strzela, kula trafia w kraty na plecach mężczyzny, potwierdzając, że są złote. Podczas gdy młody Joe ładuje broń, stary Joe rzuca w niego prętem i uderza go, by go znokautować. Kilka godzin później młody Joe budzi się sam i znajduje w kieszeni kartkę z napisem „Wskocz do pociągu i uciekaj z miasta”. Joe ignoruje to i wraca do miasta, niszcząc swój telefon w drodze do swojego mieszkania, gdzie znajduje otwarte drzwi i totalny bałagan w każdym rogu. Ukrywa się, gdy słyszy jakieś głosy i zauważa Kid Blue kradnącego całe jego srebro. Joe czeka na odpowiedni moment i wskakuje na Kid Blue, aby wepchnąć go do przedziału, zamykając pokrywę. Kid Blue i tak otwiera ogień i pojawia się więcej ludzi Abe'a, więc Joe wyskakuje przez okno i próbuje zejść po schodach przeciwpożarowych. Niestety poślizgnął się i spadł na samochód, tracąc przytomność. W innej linii czasowej Joe likwiduje swoje przyszłe ja. Po zakończeniu kontraktu podróżuje po świecie, imprezując i uzależniając się od narkotyków. W końcu kończą mu się pieniądze i musi zacząć pracować jako płatny zabójca, aby utrzymać swój styl życia. Oznacza to, że znów zaczyna likwidować, a nawet powoduje eksplozje w różnych miastach. Z biegiem lat starzeje się i staje się przyszłym Joe'em.
23 lata po zamknięciu pętli spotyka na imprezie piękną kobietę, która pokazuje mu palec. Jednak 2 lata później są szczęśliwym małżeństwem. Dzięki niej Joe zdołał porzucić swoje uzależnienie i czasy zabójców, a teraz jest czystym człowiekiem. 5 lat później zbrodnie Rainmakera są już na porządku dziennym. Pewnego ranka Joe budzi się i spogląda na dziwny numer wypisany na jego dłoni. Nagle do jego domu wkracza grupa mężczyzn, są z syndykatu, którzy przyszli schwytać Joe'a, ponieważ jest rok 2074, więc muszą zamknąć pętlę. Joe szybko się poddaje i zostaje zabrany, podczas gdy dom zostaje spalony. Później w opuszczonym budynku Joe czeka, aż mężczyźni go otoczą i rozpoczyna walkę, powalając ich wszystkich w ciągu zaledwie kilku minut. Po uduszeniu ostatniego z nich, po raz ostatni spogląda na zdjęcie swojej żony w zegarku i wsiada do wehikułu czasu, aby wysłać się z powrotem do 2044 roku. Stary Joe pojawia się w innej linii czasowej, powala młodszego siebie i zabiera mu broń przed ucieczką. Udaje się do sklepu po jedzenie i lekarstwa, używając broni jako groźby zamiast płacić. Następnie zaczyna otrzymywać wizje ze wspomnień młodego Joe'a, widząc, jak niszczy telefon. Podążając za tymi wizjami, stary Joe zaczyna prześladować młodszego, który wraca do swojego mieszkania. Stary Joe wie, że ludzie Abe'a są w pobliżu, więc czeka, aż ten w samochodzie odwróci wzrok i strzela do niego. Następnie zabiera mu broń i idzie do budynku mieszkalnego, gdzie młody Joe schodzi po schodach przeciwpożarowych. Gdy młodszy Joe upada, stary Joe strzela do faceta w mieszkaniu, aby go zlikwidować, a następnie zabiera młodego Joe'a. Wieści szybko docierają do Abe'a, który zdejmuje Kid Blue ze sprawy i wraz z innymi ludźmi opracowuje plan schwytania obu Joe'ów. Chwilę później młody Joe budzi się sam na stacji kolejowej, ale nadal odmawia wyjazdu. Tymczasem stary Joe włamuje się do biblioteki i przeszukuje numery w bazie danych. Liczby te wskazują na trójkę dzieci, które mogą być Rainmakerem, więc drukuje mapę z ich lokalizacjami. Wychodząc, na jego ramieniu pojawiają się blizny z prośbą o spotkanie w restauracji. Następnego dnia stary Joe idzie do restauracji i znajduje swojego młodszego siebie z bandażem na ramieniu, potwierdzając, że wysłał wiadomość. Poprosili o to samo danie, a stary Joe podzielił się historią o tym, jak jego żona uratowała go przed uzależnieniem, trzymając się jego boku w najtrudniejszych chwilach. W dniu, w którym syndykat przyszedł do jego domu, mężczyźni zobaczyli ją przy oknie i zlikwidowali. Stary Joe próbował po nią sięgnąć, ale mężczyźni szybko go spłoszyli. Następnie stary Joe zaczyna mówić o Rainmakerze, który stoi za masowymi egzekucjami i czystkami włóczęgów w przyszłości. W ciągu zaledwie 6 miesięcy przejął kontrolę nad 5 głównymi syndykatami, ale plotki mówią, że działa sam. Nikt nie zna jego twarzy ani prawdziwej tożsamości. Rainmaker zamyka wszystkie pętle, a przed śmiercią przyjaciel Joe'a zadzwonił do niego, aby dać mu dziwne liczby jako wskazówkę.
Stary Joe pokazuje swojemu młodszemu ja mapę, wyjaśniając, że przybył, aby znaleźć Rainmakera i zlikwidować go, gdy jest jeszcze dzieckiem, mając nadzieję, że może zmienić historię i uratować swoją żonę. Młody Joe odmawia wzięcia w tym udziału, więc obiecuje starcowi, że poślubi kogoś innego, aby żona była bezpieczna. Stary Joe odmawia jej oddania, a kiedy młody Joe sięga po broń, stary Joe kopie go w pachwinę i uderza w szyję, aby go powalić. W tym momencie ludzie Abe'a pojawiają się na zewnątrz, więc stary Joe używa swojego drugiego ja jako tarczy i otwiera ogień, gdy wróg wchodzi. Wywiązuje się strzelanina, a stary Joe każe swojemu młodemu uciekać, gdy go upuszcza. Upadając, młody Joe korzysta z okazji, by oderwać kawałek mapy. Następnie młody Joe również otwiera ogień do starszego, zmuszając go do skoku przez okno, aby uciec. Wkrótce Kid Blue przybywa z większą liczbą ludzi i zaczyna gonić starego Joe'a przez pola, ale jest zbyt szybki i szybko ich gubi. Następnie grupa zwraca się ku młodemu Joe'owi, który w pośpiechu kradnie poduszkowiec i również ucieka przez pola. Po kilku minutach zeskakuje z motora, więc ludzie Abe'a podążają za pustym pojazdem, po czym wyjmuje kawałek mapy i odkrywa zaznaczone miejsce. Chwilę później Joe dociera do miejsca na mapie i znajduje Sarę mieszkającą samotnie z synem Sydem na farmie. Kiedy Sara widzi go skradającego się, wychodzi z bronią i grozi, że zlikwiduje każdego, kto zbliży się do jej domu, więc Joe postanawia na razie pozostać w ukryciu na polu. Obserwuje dom godzinami i wkrótce zaczyna czuć się źle z powodu zespołu odstawienia. Tymczasem Abe beszta Kid Blue za jego porażkę, zabiera mu broń i łamie mu rękę młotkiem. Wieczorem Sara słyszy hałas na zewnątrz i widzi nadchodzącego tajemniczego mężczyznę, więc otwiera ogień. Cofając się, upada, więc Joe wychodzi z ukrycia, by pomóc. Tajemniczy mężczyzna okazuje się być zwykłym włóczęgą, który ucieka, gdy widzi broń Joe'a. Następnie Joe wymiotuje i w końcu upada, ale Sara uderza go, aby nie zemdlał. Syd również wychodzi i dzieli się z nim swoją wodą. Po powrocie do miasta policja szuka obu Joe'ów, więc stary Joe musi ukryć się w kanałach. Zaczyna widzieć wizję Sary i jej policzka, więc koncentruje się na zdjęciu żony, aby o niej nie zapomnieć. Następnego ranka Joe budzi się skuty kajdankami w stodole. Sara przychodzi i daje mu klucze, trzymając go na muszce, prosząc, by wyszedł. Joe odmawia i pokazuje jej mapę z numerami, co wprawia Sarę w szok. Natychmiast strzela mu w ramię i prosi o wyjaśnienie, powodując pojawienie się blizny również na ramieniu starego Joe'a. Sara już wie, czym jest Looper, więc Joe musi jej tylko powiedzieć o swoim dawnym ja, które chciało zlikwidować jej syna. W zamian Sara wyjaśnia, że liczby to data urodzin Syda i kod medyczny szpitala, w którym się urodził. Wspomina, że tego dnia w szpitalu urodziło się jeszcze dwoje innych dzieci, co oznacza, że stary Joe odwiedzi je jedno po drugim. W międzyczasie stary Joe znajduje pierwszego dzieciaka i po chwili wahania strzela do niego. Następnie wybiega z domu i przez chwilę przeżywa załamanie. Nic w jego wspomnieniach się nie zmienia, więc zlikwidował dziecko na darmo. Wieczorem ludzie Abe'a znajdują Joe'a i zaczynają go gonić przez miasto, więc biegnie przez uliczkę, aby rozbić ciężarówkę.
W ciemnym budynku Kid Blue używa radia, aby szpiegować transmisję policji i uzyskać lokalizację Joe'a. Wracając do Sary, zgadza się ona pozwolić młodemu Joe'owi zostać dla dodatkowej ochrony i opatruje jego rany. Po jej zaśnięciu Syd pokazuje Joe, że połączył dwie małe żabki, aby Joe i Sara mogli się nawzajem ostrzegać w razie niebezpieczeństwa. Ku zaskoczeniu Joe, Syd wyjaśnia, że Sara nie jest jego prawdziwą matką i że pamięta swoją biologiczną matkę, która zmarła, gdy był dzieckiem. Syd czuje się sfrustrowany, ponieważ nie mógł tego powstrzymać. Następnego ranka Joe daje jedną z żab Sarze i dzieli się tym, co opowiedział Syd. Sara wyjaśnia, że jest matką Syda, ale miała złe życie w mieście, więc zostawiła go na farmie ze swoją siostrą, aby zapewnić mu lepsze życie. Syd dorastał myśląc, że jego ciotka jest jego rodzoną matką. Joe myśli, że powinien porozmawiać o tym z Sydem, ale Sara mu to wypomina. Po południu Sara uczy Syda matematyki, ale ten szybko się wścieka i mówi, że nie jest jego mamą, więc musi przestać kłamać, bo inaczej ona też zginie. Następnie popycha Sarę, a gdy jego gniew się nasila, okazuje się, że ma formę wyjątkowo potężnej telekinezy. Dom trzęsie się, gdy Syd krzyczy, a Sara biegnie ukryć się w sejfie, dopóki się nie uspokoi. Później Sara sprawdza go, a Syd przeprasza. W tym momencie ktoś puka do drzwi i Sara otwiera je, by znaleźć Jesse'ego, jednego z ludzi Abe'a udającego policjanta szukającego przestępców. Sara nie ma wyboru i musi go wpuścić, aby uniknąć podejrzeń, a Joe chowa się za kanapą na wypadek, gdyby był potrzebny. Widzi Syda schodzącego na dół, więc próbuje mu powiedzieć, żeby się cofnął za pomocą znaków ręcznych. Syd i tak schodzi na dół i pędzi do kuchni, celowo robiąc hałas. Jesse również pędzi do kuchni, ale Syd wychodzi przez drugie drzwi i chowa się w szafce pod schodami. Joe podąża za nim i po kilku minutach duet pojawia się na zewnątrz dzięki tajnemu tunelowi w szafce. Czekają, aż Jesse wyjdzie i połączą się z Sarą. Tymczasem stary Joe udaje się do innego miejsca na mapie i jest zdruzgotany, gdy odkrywa, że drugie dziecko jest synem Suzy. Wciąż miło ją wspomina i nie może zmusić się do działania. Joe stoi przez chwilę przed mieszkaniem i zostaje złapany przez kamery bezpieczeństwa, co powoduje, że nagranie wkrótce dociera do Kid Blue. Później tej nocy Sara czuje się samotna i przestraszona. Używa żaby, aby zadzwonić do Joe'a, a on przychodzi do jej pokoju, gdzie razem stają się niegrzeczni. Po wszystkim Sara ujawnia, że ma telekinezę, sprawiając, że jej zapalniczka unosi się w powietrzu. Płacze również, przyznając się do poczucia winy, kiedy zostawiła Syda z siostrą. Następnego ranka Joe schodzi na dół i znajduje Jesse'ego trzymającego Sarę na muszce. Joe poddaje się, by zmusić Jesse'ego do puszczenia Sary, ale gdy mają już wychodzić, na schodach pojawia się Syd i przypadkowo się potyka. Gdy telekineza sprawia, że wszystko w pokoju unosi się w powietrzu, w tym broń Jesse'ego, Sara biegnie, by wyrzucić Joe z domu. Syd ląduje na podłodze bez zadrapania i wściekle używa swoich mocy, aby Jesse również się unosił, krzycząc, aż cały pokój eksploduje.
Joe zdaje sobie sprawę, że Syd stanie się Rainmakerem i dzięki tej mocy będzie w stanie samodzielnie pokonać całe syndykaty. Wściekły, popycha Sarę za okłamywanie go, ale ona zapewnia go, że Syd nie jest złym dzieckiem, po prostu traci kontrolę, gdy się boi. W ten sposób zlikwidował siostrę Sary przez przypadkową eksplozję. Ignorując jej błagania, Joe zaczyna szukać Syda, znajdując go na polu pokrytym krwią. Widząc jego straumatyzowaną twarz, Joe pociesza go, zamiast likwidować. Następnie Joe mówi, że Jesse musiał powiedzieć o nim innym, więc Sara musi przygotować się do ucieczki. Wracając do starego Joe'a, w końcu podejmuje decyzję i włamuje się do mieszkania Suzy, odpychając ją, by znaleźć dziecko. Jednak kiedy wchodzi do pokoju dziecka, zostaje znokautowany przez Kid Blue paralizatorem. Kid Blue zabiera Joe'a do klubu, gdzie Abe zbiera swoich ludzi, aby udali się na farmę. Kid Blue zaczyna kłócić się ze strażnikiem, a Joe wykorzystuje okazję do ataku. Kopie strażnika i odpycha Kid Blue, strzelając do niego z własnej broni. Następnie zaczyna strzelać do wszystkich strażników, kradnąc kolejny pistolet z drugiego pokoju, aby zlikwidować ich wszystkich w ciągu kilku minut. Następnie wybiera ukryte przejście i kontynuuje likwidowanie przestępców, przechodząc przez klub, rzucając bombę w głównym obszarze, która niszczy system bezpieczeństwa. Na zapleczu Abe jest przerażony, słysząc Joe przy drzwiach. Chwilę później Kid Blue budzi się i znajduje wszystkich w klubie martwych, w tym samego Abe'a. Widzi jednak również lokalizację farmy na mapie. Kilka minut później stary Joe przyjeżdża na farmę samochodem pełnym sztabek złota i rzuca jedną młodszemu, prosząc go o opuszczenie farmy. Młody Joe odmawia i otwiera ogień, ale w tym momencie Kid Blue przejeżdża nad nim na poduszkowcu. Zaczynają do siebie strzelać i Kid Blue kończą się naboje, więc Joe czeka, aż będzie wystarczająco blisko i strzela do niego, powodując awarię motocykla. Gdy dym się rozwiewa, Joe zdaje sobie sprawę, że jego starszy ja zniknął. W pobliżu domu Sara i Syd odjeżdżają ciężarówką, ale drogę blokuje im starszy Joe. Gdy ten otwiera ogień, Sara przyspiesza i próbuje go przejechać. Syd wpada w panikę i używa swoich mocy, sprawiając, że ciężarówka unosi się i ląduje do góry nogami. Duet przeżywa i zaczyna biec przez pole, podczas gdy Joe idzie za nimi, kontynuując strzelanie, aż kula przeszywa policzek Syda. Dzieciak ponownie zaczyna uwalniać swoje moce, sprawiając, że Sara i Joe unoszą się i wysyłają falę uderzeniową, która uderza młodszego Joe'a, gdy ten się zbliża. Zrozpaczona Sara zaczyna słodko rozmawiać z synem, mówiąc mu, jak bardzo go kocha. Wkrótce Syd uspokaja się i zatrzymuje swoje moce. Sara biegnie, by połączyć się z Sydem i działa jako tarcza, gdy stary Joe podnosi broń, gotowy do strzału. Młody Joe obserwuje to i uświadamia sobie coś, stary Joe strzelający do Sary jest tym, co spowoduje, że Syd stanie się Rainmakerem. Aby ostatecznie przerwać krąg zemsty, młody Joe decyduje się na samobójstwo, przez co stary Joe znika. Następnie Sara zajmuje się rannym Sydem i kładzie go do łóżka. Następnie wraca na miejsce zdarzenia, gdzie znajduje wszystkie kraty. Chwyta zegarek Joe'a i żegna się z nim. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.